Z tego co zauważyłem po filmie związanym z zarobkami Shinobi, podobają wam się takiego rodzaju odskocznie. Dlatego też dzisiaj przychodzę do was z podobnym materiałem. Jak już pewnie zauważyliście po tytule, skupimy się tutaj na lokacjach znalezionych w Google Street View, które w jakiś sposób nawiązują do Naruto. Zanim zaczniemy, warto też zaznaczyć, że nie wszystkie wyglądają jeden do jeden tak samo jak na zdjęciach i wszystko tak naprawdę zależy od daty, w której zostały wykonane zdjęcia danego obszaru. Ale spokojnie, bo my mimo tego i takie odwiedzimy. Celem do końca roku jest wbicie 30 tysięcy subskrypcji, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to nie zwlekaj z tym gościu, bo ominą cię dosyć mocne materiały. Pierwsze miejsce, od którego myślę, że warto zacząć dzisiejszy odcinek, to niecodzienne pole ryżowe znajdujące się w regionie Mimasaka w prefekturze Okayama. Podczas uroczystości upamiętniającej minione 1300 lat od założenia prowincji Mimasaka odbyło się wydarzenie, w którym pobliscy mieszkańcy tworzyli różnorakie dzieła, wykorzystując do tego jedynie pole uprawne. W samym wydarzeniu wzięło udział naprawdę wiele osób, a najciekawszą ze wszystkich okazała się być praca z głównym bohaterem kultowej serii autorstwa Masashiego Kishimoto. Tym samym najlepsza praca z czasem przerodziła się w jedną z tamtejszych atrakcji turystycznych. Warto nadmienić też, że podczas wakacji fani mogą jeździć tam pociągami z tematyką ściśle nawiązującą do Naruto, po to, by odwiedzić wcześniej wspomniane pole ryżowe. Na koniec dodam tylko, że najlepszą porą na zobaczenie pola jest okres od lipca do sierpnia. Zobaczmy więc teraz, jak sprawa miewa się na Google Street View. Dobra, jesteśmy już w prefekturze Okayama i teraz jedyne co nam pozostało to odnaleźć właściwe pole ryżowe, o którym mowa była na początku. No z tego co możecie zobaczyć na pierwszy rzut oka, to z tym może być nie lada kłopot, bo tych pól jest tutaj no dosyć sporo. Ale nic, ja na pewno będę szczególną uwagę zwracał na te budynki znajdujące się w tle, bo one nam znacznie mogą ułatwić sprawę w znalezieniu właściwego pola. Nawet jak tam widzieliście na zdjęciach, które wam pokazywałem na początku, to tam gdzieś w tle widniały właśnie trzy takie dosyć rzucające się w oczy charakterystyczne budynki i o tym właśnie mówię, że te budynki nam znacznie mogą ułatwić sprawę. Tak teraz patrzę, czy to przypadkiem nie jest to pole, ale z tego co tak widzę, to właśnie nie widzę. Nie widzę tych budynków, o których teraz wspominałem, więc to pole ewidentnie odpada. Lecimy dalej. O, czekajcie. Tu są te budynki i to jest chyba to pole, ale twarzy Naruto ewidentnie nie widać. Nie widać twarzy Naruto. I to jest chyba, tak, to jest spowodowane datą wykonania zdjęcia, marzec 2013, jak sami możecie tutaj zobaczyć na dole. Czyli no Google Street View nie trafiło w termin, bo tak jak słyszeliście na początku i z tego co mówiłem, najlepszym okresem do zwiedzania tego terenu jest okres od lipca do sierpnia, więc no nie trafili. No trudno, mówi się trudno, nie wszystkie lokacje na pewno będą wyglądały jeden do jeden tak samo jak na zdjęciach, to na pewno też trzeba wziąć pod uwagę i nic, nie pozostaje nic innego jak po prostu lecieć dalej.
W 2014 roku w Chinach zaraz obok Canton Tower, czyli drugiej najwyższej wieży na świecie, pojawił się dmuchany Gamabunta. Czemu dmuchany? Ponieważ jak się okazało, był to ogromny 10-metrowy dmuchany balon. Według jednego z pracowników placu Chuacheng, na którym znajdowała się ta ogromna żaba, wszystko to zasługa fanów chcących uczcić zakończenie mangi Naruto i 15 urodzin dzieła Kishimoto, które obchodzone były jeszcze tydzień przed pojawieniem się ogromnego szefa na placu. Jednak tak jak zawsze, zdania są podzielone. Niektórzy rzeczywiście uważali, że za tym wszystkim stoją fani, ale pojawili się też tacy, którzy żartowali, iż jest to dzieło Florentina Hoffmana, czyli twórcy wielkiej pływającej kaczki. Oczywiście nie zabrakło też domysłów mówiących o reklamie. Tak czy siak twórca bądź twórcy dalej pozostają pod wielkim znakiem zapytania. My natomiast teraz przenieśmy się do Gamabunty. Dobra, jesteśmy już w Chinach i jak widzicie, mamy tutaj wieżę Canton Tower, czyli drugą najwyższą wieżę na świecie, o czym wspominałem wam wcześniej. No i mamy plac. Plac, na którym jak widzieliście znajdował się wielki dmuchany Gamabunta, którego no nie ma. Dlaczego go nie ma? Bo data wykonania zdjęcia to kwiecień 2018, czyli tak naprawdę 4 lata po całym wydarzeniu. No dobra, Bartek, ale pokażesz nam tego Gamabuntę, czy nie pokażesz, czy to jest jakiś clickbait, czy jak? Widzowie, ja bym was tak z niczym nie zostawił. Poszukałem trochę informacji na internecie i o dziwo udało mi się znaleźć turystę, który jakimś cudem sfotografował olbrzymią żabę i to jeszcze z możliwością obrotu kamery o 360 stopni. Tylko w czym rzecz? Zdjęcia umieścił na chińskim odpowiedniku Google Street View, a dokładniej na mapach Tencent, do których myślę, że właśnie teraz się przeniesiemy. No więc jesteśmy już na mapach Tencent i jedyne co nam pozostało to odnaleźć Gamabuntę, ale z tego co tak teraz patrzę, to to nie będzie zbytnio trudne, bo tutaj już nawet babka jakaś cyka zdjęcia czemuś co stoi za mną, więc uwaga. O fuck, ej, ty rzeczywiście to robi wrażenie. Co jest? Jakie to jest ogromne. Patrzcie, tu nawet macie jakiegoś człowieka, który ledwo dosięga do jego... Nie wiem co to jest, nie wiem jak to się nazywa u żab, możecie napisać w komentarzu. Ale fuck, jakie to jest wielkie, tutaj nawet macie jakiś dźwig, a tutaj macie Gamabuntę, no przecież bez porównania w ogóle. Jo, nie no, robi wrażenie. Tutaj nawet ludzie sobie cykają zdjęcia, dobrze, ej, ale dobrze, bo gdyby właśnie nie ten turysta, który zrobił zdjęcia z możliwością obrotu kamery o 360 stopni, to nie zobaczylibyśmy tego balonu. Tutaj nawet ktoś... Jaka mina w ogóle! Nie no, ludzie tutaj zszokowani ewidentnie. Ja też bym był zszokowany. No wyobraźcie sobie, idziecie do parku, a tam nagle patrzycie, a tam wielki dmuchany Gamabunta. I jeszcze wiecie, nie oglądacie Naruto, to w ogóle już... Co jest? Nie, no tutaj ewidentnie ludzie, którzy nie oglądali Naruto, mogą być trochę w szoku. O, tutaj na przykład macie jakąś starszą panią.
Która też nie wie, o co chodzi. Tutaj nikt nie wie, o co chodzi. Może są jacyś fani, którzy rzeczywiście obracają się w temacie Naruto i mogą wiedzieć, co jest 5, ale większość strzelam, że <laughs> patrzy z takim niedowierzaniem w ogóle. No dobra, no nic. Okazało się to być prawdą. Przez jakiś czas myślałem, że to jest fake, ale jak już zobaczyłem, że jest coś takiego jak mapy Tencent i rzeczywiście zobaczyłem to na własne oczy, no to muszę przyznać, że robi wrażenie. Przenosimy się teraz do miasta Naruto znajdującego się w Japonii, a dokładniej w prefekturze Tokushima. W 2010 roku, by zwiększyć napływ turystów i uczcić 100 milionów sprzedanych egzemplarzy mangi Naruto, postanowiono zorganizować specjalny festiwal. I jak mogliście się spodziewać, z tej okazji przygotowano pełno tematycznych atrakcji. Wydrukowano 100 tysięcy wartościowych papierów, którymi można było płacić w ponad 250 sklepach, a na dachu ratuszu postawiono replikę góry Hokage. No i to właśnie o nią się tutaj rozchodzi. Zobaczmy, jak się prezentuje. No więc jesteśmy już w mieście Naruto i szukamy teraz tego ratuszu, o którym mówiłem wam wcześniej. No i co, jak uda nam się go znaleźć i rzeczywiście będą się znajdowały na nim kamienne głowy Hokage, to nie ukrywajmy, widzowie, to będzie ewidentny hit tego odcinka. Tylko żeby najpierw móc to zobaczyć i sprawdzić, to no trzeba znaleźć ten ratusz, a z tym może być mały problem, bo nigdzie go tutaj nie widzę. Ten budynek wygląda bardzo podobnie do tego ze zdjęć, ale jeszcze trochę podlecę bliżej, żeby się upewnić, czy to może być on. No, nawet są samochody. Powiem wam, że tam na zdjęciu też były samochody. Powiem wam tak, to może być ten budynek, ale póki co mam mieszane uczucia, no bo no z jednej strony mamy ten budynek, znaleźliśmy go, ale z drugiej strony z tej odległości żadnych głów nie widzę, więc no, miejmy nadzieję, że to jest spowodowane odległością i że jak trochę podlecę bliżej, to jednak no te głowy w jakiś magiczny sposób się pojawią, no nie wiem. Mogę tak skrócić w ogóle? O, mogę. No nie ma tych głów. No jestem trochę zawiedziony z jednej strony, no bo jednak liczyłem na to, że uda mi się je wam pokazać i jednocześnie zobaczyć. Ale z drugiej strony to nie jest nasza wina, tak? Bo to jest spowodowane znowu nietrafieniem w konkretną datę Google Street View, które jeździło po tym obszarze. Zdjęcia zostały wykonane w lutym 2015 roku, no czyli nie oszukujmy się, po całym wydarzeniu. No, ratusz ładny. Warto było na pewno samemu to sprawdzić, przekonać się, czy te głowy dalej się tutaj znajdują, czy już ich nie ma. Ale no jak sami widzicie, tutaj ich nie ma, więc no nic tu po nas. Tak jak mówiłem, ratusz ładny, ale my tu przybyliśmy tylko z jednego konkretnego powodu. Lecimy do Tokio, a dokładniej do budynku wydawnictwa Shueisha. Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to Shueisha bezpośrednio współpracuje z artystami różnych mang, a w oparciu o to powstała strona mangaplus, która pozwala czytać mangę z legalnego źródła całkowicie za darmo. W tym oczywiście też Naruto i Boruto. Tym samym pewnie nie zdziwi was, jeżeli powiem, że na ich wieżowcu można zobaczyć wywieszone plakaty z najnowszymi tytułami mang, anime czy nawet gier.
No, sami spójrzcie. No i proszę Państwa, jest i on, budynek wydawnictwa Shueisha w swojej pełnej okazałości. No i tutaj trzeba przyznać, że wyróżnia się na tle innych, na pewno. Ale tak czy siak pozostaje nam teraz nic innego, jak znaleźć wcześniej wspomniane plakaty, które z tego co dobrze pamiętam są tutaj po jego lewej stronie. O, tutaj nawet je chyba widać. Tylko że tutaj mamy rok 2017. Wydaje mi się, że wtedy wywieszone były bardziej strony jakieś z mang, niżeli jakieś plakaty obrazujące najnowsze tytuły. Ale jeszcze poczekajcie, podlecę trochę bliżej. O, i tutaj jak widzicie już się wszystkie zmieniły na takie bardziej kolorowe. I tutaj jak możecie już zobaczyć, poczekajcie, mogę jeszcze bliżej? A nie, tutaj już zmienia. A na przykład tutaj? O, tutaj będzie dobrze widać. Patrzcie. No jak sami widzicie, mamy tutaj plakat z prezentacją gry Shinobi Striker. Był to rok 2018, czyli wtedy ta gra wychodziła. No i trzeba powiedzieć, że no ja bym się na przykład tego nie spodziewał. W sensie nie spodziewałbym się tego, że Google Street View trafi właśnie w takie miejsce, gdzie będzie wisiał plakat jakiś obrazujący albo nawiązujący do Naruto. Nie wiem, dosyć spoko sprawa, myślę, że warte uwagi. A jeżeli chodzi o sam budynek, to jeszcze tak tylko wspomnę, że bardzo ciężko było mi go znaleźć <laughs> z racji na to, że o, jak widzicie, mamy tutaj jakieś chińskie znaki, nie? I jak po prostu szukałem tego budynku, to ciężko mi było <laughs> odróżnić. W sensie, gdyby nie te plakaty po lewej stronie, to ja bym nie wiedział, że to jest budynek wydawnictwa Shueisha. Ale to tak na marginesie. No nic, pokazałem wam to, co chciałem pokazać, więc lecimy dalej. Wydawnictwo Shueisha, o którym mowa była wcześniej, pomimo współpracy z artystami mang, co tydzień publikuje też magazyn Jumpa. Dlaczego teraz o tym mówię? Bo pomimo wydawanego czasopisma istnieje też sieć sklepów o nazwie Jump Shop. Wszystkie oczywiście dysponują produktami wpasowującymi się w środowisko fanów anime. Stąd też ich wygląd nie może być pospolity i musi wyróżniać się na tle innych sklepów. Tym samym przejdźmy do jednego z nich. No więc tak jak mówiłem wam wcześniej i jak sami mogliście już zauważyć, dalej znajdujemy się w Tokio, tylko że w innej dzielnicy. No dobra, więc przejdźmy do omawianego sklepu. Polećmy sobie trochę dalej. Jeszcze. Jeszcze. O, uwaga, po prawej stronie już widać logo Jump Shop. No i dobra, co jest w tym takiego niezwykłego? Już wam pokazuję, uwaga, uwaga. Tu, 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 tu. <laughs> Mamy tutaj w środku posąg Naruto. No i dobra, Bartek, ale to jest sklep dla fanów anime, to czego się spodziewałeś? Co jest w tym takiego nadzwyczajnego? O tyle to, że gdy polecimy sobie kawałek dalej, o, na przykład tutaj, To już za szybą możemy zobaczyć postać Luffy'ego. Poprzednie zdjęcie zostało wykonane w kwietniu 2019 roku, natomiast to w lipcu 2019 roku. Czyli tak naprawdę, gdy Google Street View jechał tutaj po raz kolejny po 3 miesiącach, za szybą mogliśmy zobaczyć Luffy'ego. Na pewno fajne jest to, że gdyby nie fakt trafienia w odpowiedni termin, to ja bym wam tego nie pokazał i no, myślę, że to by było takie dosyć pominięte, bo jak sobie leciałem tam dalej, już nie będę tam leciał, bo znowu się zgubię, bo raz tak poleciałem i zgubiłem się i musiałem od nowa wszystko nagrywać, to już tutaj żadnego posągu nie było. Figury, posągu, nie wiem jak to można nazwać. Nic tutaj nie było i wydaje mi się, że już to po prostu zostało usunięte, po prostu już nie wystawiają żadnych bohaterów. No trudno. Tak czy siak to jeszcze nie koniec, bo tutaj jeszcze chciałem wam pokazać właśnie to. Tutaj możecie zauważyć, mamy różne strony wyjęte prosto z mang. Mamy tutaj na przykład chyba Bleacha, One Piece'a i to tyle. W sensie <laughs> nic nie kojarzę dalej. Dobra, ale trudno. Polećmy sobie tutaj. I o co tutaj chodzi? Tutaj mamy Naruto uśmiechniętego, który coś mówi, ale co konkretnie to już wam nie powiem, bo no, ja z japońskim no to nie jestem jakoś zaznajomiony. Tak czy siak, myślę, że to na pewno było warte uwagi i wstawienia do odcinka. Nie wiem, czy tutaj coś jeszcze wam mogę ciekawego pokazać, bo no tak naprawdę na nic już tutaj teoretycznie nie zwracałem uwagi i myślę, że tutaj nic takiego nadzwyczajnego już nie zobaczymy. W ogóle <laughs> zobaczcie, mamy wyblurowaną twarz tego Luffy'ego. Pewnie nieraz zastanawialiście się, czy istnieje Ichiraku Ramen w prawdziwym życiu. Otóż istnieje, a dokładnie w mieście Kuoka, znajdującym się w Japonii. Jak mówi sam twórca, restauracja z ramenem była dla niego inspiracją do stworzenia tego znanego z mangi. Kishimoto objaśnił, że w trakcie nauki, kiedy dojeżdżał do szkoły, zatrzymywał się tam po to, by zjeść upragniony ramen. Stąd też nic dziwnego, że odgrywa on taką ważną rolę w mandze. Niestety, ale restauracja została zamknięta w 2014 roku. O nie, Bartuś, i co teraz? Spoko, spoko, nic się nie bój, ziomalu. Tutaj, jak zaraz możecie zobaczyć, mamy pierwszy Ichiraku Ramen, ten, który oficjalnie został zamknięty. Nawet na drzwiach powinna znajdować się jakaś informacja mówiąca coś na ten temat, ale tego już niestety wam nie przetłumaczę, no bo jak wspominałem wcześniej, no nie posługuję się biegle językiem japońskim, no sorry. Wygląda on tak. Czy mi się podoba? No niezbyt. Czy bym tutaj cokolwiek zjadł, jeżeli byłbym jakimś randomowym turystą? No nie wiem, na pewno jakoś zniechęca mnie ta klimatyzacja, która stoi przed tą restauracją i no nie wygląda to za ciekawie, no nie ukrywajmy. Ale wiecie, jest takie powiedzenie, nie ocenia się książki po okładce. Więc jedzenia tutaj nie oceniam, oceniam tutaj jedynie wygląd. Możemy zobaczyć jeszcze, czy tam się nic za nią nie znajduje, chociaż wątpię, bo nie wiem, co by mogło tam się znajdować. Nie wiem, można tutaj jakoś jeszcze wejść? Czekajcie, bo źle chyba...
O, tutaj i można tutaj wejść? O, można, co to jest? Widzowie! Sharingan jakiś <laughs> świecący, co to jest? Nie mam bladego pojęcia. No, to jakaś lampka? Czy po prostu tak się odbija, nie wiem, światło? No nie wiem, dziwnie to wygląda. Ustalmy, że to jest Sharingan. <laughs> Nie wiem. W ogóle wytyfy, skąd, dlaczego tu można wejść, jak to jest zagrodzone? A, dobra, bo to jakiś ziomek robił, ale to co, widać go? Normalnie ziomek idzie z kamerą, z telefonem sobie nagrywa wszystko. Nie, no fajnie, ale nic nie ma za tym sklepem, znaczy sklepem, za tą restauracją, nic tutaj się nie znajduje takiego, na co by było warto zwrócić uwagę. Pewnie już się domyślacie, dlaczego powiedziałem, że to jest pierwszy Ichiraku Ramen. A, no właśnie, no właśnie. Tak jak zapewne większość z was już się domyśliła, to pomimo tego, że restauracja rzeczywiście została zamknięta, to została też przeniesiona. No właśnie, znajduje się teraz w dzielnicy Kasuya i wygląda o tak. To, na co należy zwrócić uwagę na pierwszy rzut oka, to na pewno na fakt, iż prezentuje się o wiele lepiej niż poprzedni lokal. No i tutaj sami musicie już mi przyznać rację, bo no tutaj nie bałbym się czegokolwiek zamówić w obawie o to, że nie wiem, dostanę jakiegoś zatrucia pokarmowego. Kolejną sprawą jest lokacja. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj już możemy właśnie dostrzec jakieś budynki mieszkalne, jakieś właśnie blokowisko, osiedle i klientów na pewno nie brakuje. Tam natomiast, no nie ukrywajmy, było to takie zadupie. No i co? No tak to wygląda, tak się prezentuje i z tego, co mi wiadomo, to dalej jest czynne, więc jeżeli ktoś będzie kiedyś w dzielnicy Kasuya, to może odwiedzić i dać znać, jak smakuje ramen, który jadał Masashi Kishimoto. Skoro jesteśmy już przy temacie restauracji, to przejdźmy do kolejnej, a mianowicie Naroodle, znajdującej się na Florydzie. Kurde, a czaicie, że ten materiał w ogóle nie jest sponsorowany? Co jest w niej takiego nadzwyczajnego, zapytacie? Sam klimat. Lokal zaaranżowany jest w różne dekoracje ściśle nawiązujące do kultowej serii. Na telewizorze lecą odcinki Naruto, a sami pracownicy przebrani są w specjalne stroje. Dodatkowo znajduje się tam huśtawka, którą myślę, że wszyscy fani bardzo dobrze już znają. A zresztą co ja będę gadał. Tak jak informowałem wcześniej, kolejna restauracja, tym razem Naroodle. No co tutaj można dużo powiedzieć? No mamy sklep z jedzeniem, który nawiązuje w jakimś stopniu do Naruto. Tutaj nawet na drzwiach możemy zobaczyć jakiegoś Naruto, najprawdopodobniej w stroju żabiego mędrca. I co? Szyby są przyciemniane, więc dużo wam nie pokażę. Tak się prezentuje z zewnątrz, w środku widzieliście zdjęcia, na samym początku wam pokazywałem. Nie ma co tutaj dużo mówić, sklep z nudlami, po prostu przejdźmy dalej. No i przechodzimy do, no właśnie, kolejnej jadalni. Tak, wiem, że niektórych to w ogóle nie interesuje, ale uwierzcie mi na słowo, że wcale nie było łatwo znaleźć wielu ciekawych lokacji. Restauracja znajduje się w Nowym Jorku i nosi nazwę Naruto Ramen. No ale bądźmy szczerzy, ma ona tyle wspólnego z mangą Kishimoto, jak ja z regularnością wstawiania odcinków. Bartuś, to powiedz mi, po cholerę to tutaj dajesz?
Pomimo tego, że nie jest związana z serią, to nieświadomi fani i tak twierdzą, że jedząc tam można poczuć klimat świata Naruto. Sprawdźmy dlaczego. Tym razem Londyn i zarazem kolejna restauracja, a właściwie to bar o nazwie Naruto Ramen, który podobno poza samą nazwą nie ma nic związanego z tematyką anime Naruto. To, co tutaj zauważyłem na pierwszy rzut oka, to na pewno ten lampion z tymi ręcznikami. Nie wiem, czy to tak się nazywa, możecie mnie poprawić w komentarzach, które ewidentnie kojarzą mi się z Ichiraku Ramenem dobrze znanym z Naruto. Nie wiem, może jakaś inspiracja była, może jej nie było. No tutaj właściciele mówią, że lokal w ogóle nie jest powiązany z dziełem Kishimoto, więc no nie wiem. No nie wiem, jak wy uważacie, mi się to ewidentnie kojarzy. Również tak samo fanom, bo przychodzą do tej restauracji licznymi grupami, po to, by właśnie skosztować dania swojego ulubionego bohatera. No nie wiem, śmieszny zbieg okoliczności. Lokal cieszy się właśnie dzięki temu dużą popularnością, dużo ma pozytywnych ocen wśród fanów. No i co? No tyle, no mi się kojarzy ewidentnie z Ichiraku Ramenem, głównie przez te takie ręczniki z tymi takimi japońskimi znaczkami. No śmieszna, śmieszna sytuacja, śmieszna. Tym samym przechodzimy już do ostatniego miejsca w dzisiejszym odcinku. Są nim wiry nazwane przez tamtejszych mieszkańców. Chodzi tu o wiry Naruto. Kishimoto, inspirując się tymi wirami, wymyślił popularną dla fanów technikę tytułowego bohatera. Co ciekawsze, znajdują się w Japonii zaraz obok miasta Naruto, o którym mówiliśmy wcześniej. Dokładniej pod mostem o Naruto Bridge. Dlaczego wam teraz o tym mówię? Bo ten sam most mogliśmy zaobserwować podczas trwania łuku z Zabuzą w pierwszej serii. No i co, jak sami możecie zobaczyć, kolejne zdjęcie wykonane przez turystę. I bardzo dobrze, bo gdyby nie turyści, to dzisiaj nie zobaczylibyśmy większości zdjęć, no nie oszukujmy się. No i mamy wir. Wir, dzięki któremu powstała nazwa miasta Naruto oraz dobrze wszystkim znany Rasengan z dzieła autorstwa Masashiego Kishimoto. Powiem wam tak szczerze, że robi to wrażenie i to niemałe. I warto tutaj też dodać, że tych wirów jest więcej. Tutaj jest więcej tych wirów, tylko no akurat na tym zdjęciu widać tylko jeden, ale może tam gdzieś w tle no są, tak? Znajdują się. Póki co myślę, że to tyle, no nie ma co tutaj zbytnio rozwodzić się nad tym. Chcę wam jeszcze ten most pokazać, więc myślę, że teraz na niego się przeniesiemy. No i jesteśmy już na Onaruto Bridge i jak możecie pamiętać z pierwszych odcinków Naruto, które chyba nawet zostały wyemitowane na Jetixie, to ten most mogliśmy zobaczyć w łuku z Zabuzą. Z tego co pamiętam i z tego co mi się kojarzy, to był on chyba wtedy jeszcze w trakcie budowy, bo kojarzą mi się jakieś takie materiały budowlane, jakiś dźwig, które gdzieś tam widniały w tle. Nie jestem tego pewien, bo ja te odcinki oglądałem, jak byłem jeszcze piękny i młody, czyli no nie oszukujmy się, no dosyć dawno. Aczkolwiek wracając, wydaje mi się, że dosyć taki ciekawy temat na koniec i na pewno warty uwagi. No i co, przejdźmy do podsumowania dzisiejszego materiału.
Dobra, więc to wszystko, co udało mi się znaleźć do tego materiału. Nie będę ukrywał, że znalezienie niektórych lokacji zajęło mi dość sporo czasu. Więc jeżeli znacie lub znajdziecie coś ciekawego, to śmiało możecie o tym pisać w komentarzach. A być może uda się nawet nagrać drugą część w przyszłości. Tak czy siak liczę na to, że materiał wam się spodobał. Teraz już wracam, więc nie musicie się zbytnio martwić o brak filmów na kanale. 30k do końca roku, czas start.